Galeria Sztuki Współczesnej B W A. To tam powinniśmy się udać, jeśli chcemy doznać mocnych wrażeń, których niewątpliwie dostarcza nowatorska ekspozycja młodych artystów. Nie każdemu przypadnie do gustu ten rodzaj sztuki, ale na pewno znajdzie się również liczne grono jej zwolenników. Katarzyna Sosulska.
Niektórzy myślą, że jesteśmy brzydcy. To tytuł wystawy, którą tworzą dzieła dziewięciu zaprzyjaźnionych fotografów. Wybierając się na wernisaż, nie powinniśmy jednak spodziewać się piękna w ogólnie przyjętym znaczeniu. Naszym oczom ukażą się ujęcia przedstawiające sceny z życia zwykłych ludzi, relacje między nimi oraz intymne chwile.
To są zdjęcia, które po prostu robię, są, wpisują się jakby takie jakby konwencję dokumentu, tylko bardziej dokumentu osobistego. Więc jakby może to zabrzmi trochę kliszowato, ale no, inspiracją mogło być życie.
Każdy twórca specjalnie na potrzeby wystawy stworzył książkę zawierającą tylko jego pracę. Autorzy nie trzymają się sztywno ustalonej formy. Postawili na oryginalność i niekonwencjonalność, co odróżnia ich dzieła od muzealnych ekspozycji.
To nie jest komercyjna fotografia. To nie są, ale nie są te zdjęcia, właśnie nie są ładne i dlatego jakby jest taka przewrotna nazwa, która właśnie nawiązuje do tej estetyki, którą jakby chyba wspólnie reprezentujemy.
Jedno jest pewne, fotografie na długo pozostaną w naszej pamięci, ponieważ wrażenia, jakie wywołują, wprawiają odbiorcę w osłupienie.